Dzień dobry serdecznie. Wczoraj Real Madryt podejmował Deportivo Alavés na wyjeździe meczu La Liga i nie, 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 nie będzie klątwy, ponieważ wczoraj Real Madryt w męczącym stylu wygrał, bo wygrał może tylko jeden zero, ale dzięki, dzięki temu mamy zwycięstwo i mamy trzy punkty. Także zapraszam Was na nowy odcinek tuż po meczu z Deportivo Alavés i pamiętajcie o hat-tricku mojego kanału, sub, like, dzwoneczek i komentarz pod filmem i także zachęcam Was do obserwowania TikToka, ponieważ są tam bardzo ciekawe i dobre informacje na temat Realu Madryt. Także nie przedłużając, zaczynamy ten nowy odcinek. Moi drodzy, a więc przypomnijmy sobie, jaki skład wystawił Davide Ancelotti na mecz z Deportivo Alavés, ponieważ Carlo Ancelotti nie mógł trenować wczoraj drużyny, bo został y, zawieszony na dwa lub trzy mecze. Także w bramce Courtois, w obronie Vasquez, Asensio, Rudiger i Fran Garcia. W pomocy Tchouaméni, Rodrigo, Camavinga, Valverde i Arda Güler i w ataku zagrał Kylian Mbappe. A z ławki rezerwowej weszli i zagrali w tym meczu Vinicius Junior, Jude Bellingham, Brahim Diaz i Dani Ceballos. A teraz przejdźmy do mojej analizy i opinii po tym spotkaniu. A więc można zacząć ten mecz od tego, że odbyła się w granicach trzynastej czternastej minuty kontrowersja, która polegała na tym, że Arda Güler dostał kapitalną górną piłkę bodajże od Rudigera i został y, sfaulowany przez bramkarza Deportivo Alavés. Jasne, stykowa, stykowa sytuacja. Obaj piłkarze zaha zahaczyli o siebie swoje nogi, o swoje korki, ale bardziej ucierpiał Arda Güler. Co w takiej sytuacji zrobił sędzia główny? Nie dał ani karnego, ani faulu, tylko po prostu uznał, że, że tam nie było faulu. Ja po pewnym czasie, po, po kilku powtórkach stwierdziłem, że tam powinien być faul i rzut karny dla Realu Madryt, bo Arda Güler moim zdaniem został sfaulowany w polu karnym przez bramkarza Deportivo Alavés, ale no wiadomo, sędziowie No, jak zawsze wiedzą najlepiej. Ale wracając do sytuacji, które działy się w tym meczu. Kolejna sytuacja, dwudziesta minuta spotkania, rzut rożny dla Królewskich i ze stałego fragmentu gry udało się zdobyć bramkę. Bramkę zdobył Raul Asensio, ale no niestety po decyzji V A R-u yy, sędzia podyktował, że tej bramki nie uzna, bo tam był faul w, w polu karnym Alavés. I co tam się stało? No jasne, Asensio zdobył bramkę. Tam jeszcze były przepychanki z obrońcą, bo wiadomo, była walka o pozycję, ale prawdopodobnie chodziło o sytuację z Rüdigerem, który yy, sfaulował bramkarza Alavés. Letko, bo letko dotykając go, ale no sytuacja była taka, że sędziowie mam bramki nie uznali. Ale co się stało się w trzydziestej czwartej minucie spotkania? Można powiedzieć tak, przepiękna królewska akcja, Valverde, który zalicza ósmą asystę w tym sezonie i taki nieoczekiwany bohater, tak, taka mała pozytywna postać tego meczu. Camavinga z pięknym strzałem z dystansu za pola karnego pokonuje bramkarza Alavés i tą piękną bramką Camavinga daje nam prowadzenie w meczu z Deportivo Alavés i było zero jeden. Ale co później się działo się po tej bramce dla Realu Madryt? trzydziesta ósma minuta. Kylian Mbappé po bardzo brutalnym faulu otrzymał czerwoną kartkę. Jasne, najpierw była decyzja, że Mbappé otrzyma żółtą kartkę, ale po analizie V A R Mbappé bez wątpienia dostał słuszną czerwoną kartkę, ale o Mbappé powiem więcej trochę później w ulubionej kategorii kibiców Realu Madryt. I przez cały mecz myśmy grali już w dziesiątkę i całe szczęście, że w końcowych minutach Asensio tym ślizgiem uratował nas przed stratą bramki i na szczęście czujny był Courtois, który pewnie spokojnie mógł złapać piłkę w końcówce tej pierwszej połowy i ta pierwsza połowa zakończyła się prowadzeniem jeden zero dla Królewskich. W drugiej połowie Deportivo Alavés zaczęło bardziej ofensywnie grać, stwarzało kilka sytuacji, ale na całe szczęście po pierwsze Courtois świetnie bronił w tym meczu, a po drugie te sytuacje Deportivo Alavés były takie, z dużej chmury mały deszcz, czyli niby tam jakieś zagrożenie było, ale to nie było takie zagrożenie, które mogło nam zagrozić stratą bramki. I później Co się wydarzyło? siedemdziesiąta minuta meczu, Vinicius wychodzi do piłki sam na sam już praktycznie z bramkarzem i Manu Garcia, Manu Sanchez, przepraszam, Manu, Manu Sanchez postanawia, postanawia sfaulować Viniciusa w taki sposób, że zahacza o niego nogi w kolano, w udo i Vinicius zostanie sfaulowany i bez dyskusji po analizie waru Manu Sanchez otrzymał czerwoną kartkę, a to oznaczało, że mecz się wyrównał. Deportivo Alavés przez ostatnie dwadzieścia minut grało w dziesiątkę. I naprawdę po tej czerwonej kartce miałem takie wrażenie, że, że trochę gra nam się łatwiej. Stwarzaliśmy kilka tam sytuacji, na przykład strzał z dystansu Jude'a Bellinghama, który yy, trafił yy, bramkarza, będąc sam na, sam na sam z bramkarzem. Później mieliśmy taki stały fragment gry, w którym Valverde bardzo mocno z dystansu uderzył yy, tylko w bosą siatkę. I skoro to jest tych takich sytuacji, w których, yy, w których mieliśmy strzały, które yy, zawodnicy Alavés blokowali, ale fakt faktem najważniejsze jest to, że, że wygrywamy ten mecz, że udało się zdobyć trzy punkty i że jeszcze liczymy się w walce o Mistrzostwo Hiszpanii. Problem jest w, w tym taki, że to nie był mecz, który porywał kibiców Realu Madryt. Mecz był tak naprawdę kompletnie nudny. Znowu po raz kolejny widzieliśmy typowy Real Madryt, który się męczył w tym meczu. I to był taki mecz bez szału, to było takie zwycięstwo takie bez szału, które no praktycznie no nie mogło, nie mogło cieszyć oka. Ale co tutaj jest na plus, to że po raz pierwszy od dwudziestego szóstego lutego udało się zakończyć ten mecz czystym kontem, także jakieś tam małe pozytywy są, ale więcej jest tych negatywnych niż tych pozytywnych. Także pozytyw, zwycięstwo, trzy punkty, bez straty bramki, na niekorzyść. Kolejna słaba gra Realu Madryt, bez szału, bez wielkiego stylu gry i kolejne męki, męki, które naprawdę było widać w tym spotkaniu. I przechodząc do statystyki pomeczowej, tak to wszystko wyglądało. Lepsze X G mieliśmy o dwa strzały mniej myśmy oddali niż Deportivo Alavés, ale myśmy stworzyli dwie sytuacje. Także nawet po tych statystykach widać, że Że to nie było jakieś spotkanie, które porwało kibiców i ten mecz na pewno nie zapisze się w historii Realu Madryt, bo o tym meczu naprawdę, pomimo tego, że wygraliśmy, to trzeba jak najszybciej zapomnieć, no bo to nie było dobre <laughs> widowisko do oglądania. To było widowisko imienia czerwonych, czerwonych kartek dwóch i to było widowisko imienia yy, pod tytułem yy, Gramy jak, jak chcemy. Także to nie był mecz imienia pięknych goli, tylko mecz imienia czerwonych kartek. A dla tych, co lubią statystyki, to spokojnie możecie w każdym odcinku spauzować te statystyki, statystyki pomeczowe, żeby samemu ocenić, jak to liczbowo wyglądało w tym spotkaniu. No i tabela. Tabela La Liga po trzydziestu jeden kolejkach ligowych. Na pierwszym miejscu Barcelona, która też ledwo, ledwo wygrała z Leganés tylko jeden zero, ale ma cztery punkty przewagi nad Realem Madryt. Myśmy też ledwo, ledwo wygrali z Alavés, ale ciągle zachow-, zachowujemy szansę na pierwsze miejsce w tabeli na, na koniec sezonu. Jasne, cztery punkty straty to niedużo i nie mało, można to odrobić, ale, ale jasne, trzeba też uważać na Atletico Madryt do końca, bo oni dzisiaj o dwudziestej pierwszej zero zero grają swój mecz u siebie z Realem Valladolid. Prawdopodobnie ten mecz wygrają, bo Real Valladolid praktycznie już spadnie z La Liga, także, także do końca trzeba mieć uwagę na Atletico Madryt. Ale najważniejsze jest to dla nas, że mamy te trzy punkty, że gonimy Barcelonę. Także do końca ta walka o mistrzostwo będzie, mam nadzieję, ciekawa. Także na spokojnie tabelę ligową możecie na spokojnie ocenić i zobaczyć, jak to punktowo wygląda po tej kolejce ligowej La Liga. I teraz czas na ulubioną kategorię wszystkich kibiców Realu Madryt na całym świecie. M jak Mbappé. Kylian Mbappé wczoraj zagrał tylko trzydzieści osiem minut. Nie stworzył żadnej sytuacji, nie kreował, nie był bohaterem tego meczu. Oczywiście bramki i asysty nie zdobył, ale był takim antybohaterem tego meczu, ponieważ Otrzymał po raz pierwszy w naszych barwach czerwoną kartkę. I powiem teraz tak, Kylian w tej sytuacji, w której się zachował, zachował się jak typowy piłkarski idiota. Jak można osłabić drużynę w trzydziestej ósmej minucie, kiedy twój zespół spokojnie prowadzi jeden zero, ma jakąś tam kontrolę nad spotkaniem, a ty postanawiasz, że wejdę chłopu ostro i go sfauluję go tak, żeby dostać jakąś tam kartkę. I tak osłabiłeś nasz zespół, że praktycznie przez cały mecz graliśmy dziesiątkę. Trwała, chwała za to, że Mbappé na całe szczęście przeprosił przeciwnika za ten brutalny faul. Ale jeżeli masz na tyle mózgu, żeby użyć, uży, użyć, że nie rób tak, bo osłabi zespół, to Mbappé, no, jednak tego mózgu dobrze nie użył, tylko użył mózgu w głupi sposób, osłabiał zespół, na całe szczęście Alavés też grał w dziesiątkę, ale z tego co już wiemy, że Mbappé prawdopodobnie będzie zawieszony na trzy mecze, także prawdopodobnie wypada y, mu walka o Pichichi. Prawdopodobnie moim zdaniem Mbappé nie będzie królem strzelców w tym sezonie, także y, tym meczem Kylian naprawdę bardzo, bardzo zawiodłeś wszystkich madridistas i moja ocena nie może być inna niż tylko jeden, bo na jedynkę za tą głupią czerwoną kartkę zasłużyłeś. No i na koniec tego odcinka. Co nas teraz czeka? A czeka nas środa, szesnastego kwietnia dwa tysiące dwudziesty piąty rok, godzina dwudziesta pierwsza zero zero, Estadio Santiago Bernabeu i rewanżowy ćwierćfinałowy mecz Ligi Mistrzów z Arsenalem. I co ja mogę tutaj powiedzieć? Mm. Tak, ja wiem, ja wiem, że Real Madryt potrafi odpalić swoje D N A Ligi Mistrzów. Tak, ja wiem, mówiłem to, znam historię Realu Madryt i Real Madryt potrafi odrabiać straty z pierwszych meczów i Real Madryt potrafi robić wielkie remontady. Pamiętamy Derby County, Anderlecht, Bruksela, Celtic Glasgow, Inter Mediolan, P S G, Manchester City, Yy, I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Bayern Monachium. Były remontady, które zapisały się w historii tego klubu i całej Ligi Mistrzów. Ale czy na ten moment jesteśmy w stanie odrobić yy, trzybramkową stratę? Będzie ciężko, bo wiadomo, Arsenal też w ligowym meczu nie porwał, ale Arsenal też pokazał, że potrafi grać w piłkę i w tym pierwszym meczu pokazał, że był on nas lepszą drużyną. I tak, mam obawy o ten rewanż, że mam nie wyjdzie. Tak, mam obawy, że Rice po raz trzeci i czwarty w swojej karierze strzeli bramki rzutów wolnych w stylu Roberto Carlosa i Davida Beckhama. Tak, mam obawy, że Real Madryt odpadnie, no bo yy, po pierwsze będzie trudno odrobić trzybramkową stratę yy, z pierwszego meczu, a po drugie yy, w takiej formie, jakim, jakiej jest Real Madryt obecnie, no to nie wierzę w to, że Real Madryt odrobi tą stratę i jakimś tam cudem awansuje do półfinału. Jeżeli Real Madryt zagra swój wielki mecz i odrobi tą stratę, no to fajnie. Historia się zapisze na nowo. Kolejny mecz, który zapisze się na kartach Ligi Mistrzów i historii Realu Madryt, to będzie wielka remontada, która y, zapisze się na zawsze w historii Realu Madryt, ale mam obawy, że nie przejdziemy tego Arsenalu, że raczej odpadniemy w ćwierćfinale Ligi Mistrzów. Ja wiem, kolejna moja klątwa i tak dalej, i tak dalej. Ale jeżeli mamy odpaść z Ligi Mistrzów, no to naprawdę odpadnijmy w fajny sposób, wygrajmy ten mecz. Może nie cztery zero, które da nam awans do półfinału, ale wygrajmy tak, żeby fajnie się pożegnać z tą Ligą Mistrzów, bo wiadomo, ta Liga Mistrzów była jaka była i wiadomo, jak myśmy w tej Lidze Mistrzów grali, jakie były tam wyniki, każdy o tym wie i pamięta. Także czekamy na ten rewanż z Arsenalem, zobaczymy, co, co się wydarzy. Czy będzie wielka remontada, czy też odpadniecie z Ligi Mistrzów. Zobaczymy w środę po dwudziestej trzeciej. Także dziękuję bardzo wszystkim za ten odcinek. W komentarzu możecie napisać, jakie macie wrażenia tuż po ligowym meczu z Deportivo Alavés. Czy macie optymizm po tym meczu z Deportivo Alavés? I w komentarzu też możecie napisać, czy Wierzycie w remontadę w rewanżowym meczu z Arsenalem, czy też raczej jesteście zdania, że Real Madryt odpadnie już z Ligi Mistrzów na etapie ćwierćfinałów? Także dziękuję za, za ten odcinek. Pamiętajcie o hatriku kanału, sub, like, dzwonek i oczywiście komentarz pod filmem. I też zachęcam do, do serduszek na TikToku, żeby obserwować TikToka, bo tam też są bardzo dobre, fajne informacje na temat Realu Madryt. Także widzimy się w nowym odcinku tuż po rewanżowym meczu z Arsenalem. Trzymajcie się ciepło i uno, dos, tres, Hala Madrid i nada más. Cześć!